Wprowadzone obowiązki i ograniczenia związane z pandemią koronawirusa w Polsce przynoszą efekty. Dzisiaj mamy około 6 tysięcy zarażonych w Polsce. Gdyby nie te restrykcje wprowadzone przez rząd, gdyby niewłaściwe przestrzeganie tych restrykcji przez nasze społeczeństwo, mielibyśmy dzisiaj 25 lub 40 tysięcy zarażonych. Szanowni Państwo, mamy dzisiaj okres świąt. Bardzo proszę, aby cały czas przestrzegać tych zasad. Zdrowie nasze, naszych bliskich jest właśnie uzależnione od zastosowania kwarantanny domowej. Im lepiej będziemy przestrzegać tych bardzo restrykcyjnych zasad dzisiaj, tym szybciej powrócimy do normalności. Rzeczywiście jest trudno, jest ciężko, mamy coraz ładniejszą pogodę. Bardzo chcielibyśmy po tych kilkunastu dniach, nawet kilku tygodniach wyjść na zewnątrz, korzystać z uroków wiosny, jednak dla zachowania bezpieczeństwa swojego i swoich bliskich pozostańmy w domu, bo warto, bo spowoduje to, że wcześniej będziemy mogli wrócić do normalności. Zalecamy, aby rodziny jednak pozostawały na święta w domach, aby powstrzymać się tylko i wyłącznie do kontaktu telefonicznego, a nie do kontaktu osobistego. Myślę, że naprawdę bardzo warto, abyśmy tych zasad przestrzegali.